Okej, hej, cześć, siemano, witam was bardzo serdecznie. Jest to kolejny odcinek z Prototype'a. Hm, a masz. Dobra, lecimy. <clears throat> Może w końcu pozbędę się tego czegoś na moich plecach.
We need a host the parasite can infest. This host will produce antibodies. These antibodies are vital for your restoration, Alex. Take this syringe, locate the correct hunter by genetic type, and inject it. If you inject it and consume it, it should cure you.
Yeah, I've heard that before.
Ty? Jakoś ja nie słyszałem.
This aircraft has a D N A sensor array. I can reconfigure it to find the hunter I need.
Okej. Oh, fuck. No i dobra.
Piloting a Grey Goose is a tough job. Swinging a twenty-five thousand pound heli down to safe touchdown on seventh Avenue, now that is another thing altogether. Lucky I'm just that damn good.
Ups. O, jeszcze żyję. Ale chyba już niedługo.
Red Crown, this is Echo seven Bravo. I got visual on Zeus. H Q, this is Echo one Alpha. Strike package.
No dobra, przejąłem kontrolę nad nimi, co?
See if you walk out of this, you bastard.
Mhm.
I have him. Get laser range and I'll hold it there.
Okej, mogę lecieć.
H Q, we got the hot target here. You wanted priority comm on this, over.
W końcu, w końcu mogę czymś polecieć.
Request strike pack. I have a situation
Ghost Eye winding up, Red Crown. Moving loud and fast, out.
Deploying package. Repeat, deploying primary strike package. Over.
No tak. Yy, w ogóle, czy...
Completely total.
Jakby to powiedzieć, logika tej gry jest po prostu nie do pomyślenia.
Ghost Eye winding up, Red Crown. Moving loud and fast, out.
No tak, wtedy był alarm. Nie zdążyłem się wznieść, a oni mnie zaatakowali. Tak po prostu. Okej.
Ghost Eye requesting clearance to begin target sweep, Red Crown. Uh, over.
<clears throat> No, może być. Checkpoint. Hm. Mam to zniszczyć? Ta... Może nie. Hmm. No przecież namierzyłem go, no zobaczcie, strzelam. No, on nic nie traci. No, po co? Ach, logika tej gry jest cudowna, po prostu piękna. W sumie nie logika, tylko błędy. Co, mam jeszcze bliżej podlecieć?
That was my last shot at this.
No, okej, został zniszczony, no, rozumiem. Tylko że nie mogłem tego zniszczyć. Może od innej strony. <laughs> Nic z tego. Nic z tego, no. Zniszczę to śmigłem.
It's total. It's Completely total.
<laughs> Czemu ta gra jest taka głupia? Nie no, w sumie jest fajna, ale te, te błędy są po prostu dobijające. Hold tab and flick the mouse, change target to another file. No dobra, to wiem, jak się zmienia targety, tak? Przytrzymując tab. Dobra, będę nawalał, dopóki się to nie rozwali. Tak, mogę sobie cały dzień tak stać. O, zadziałało. No, zczaiła gra, o co chodzi.
Cyclic.
Hijacking helicopters, okej.
Selective, rudder. Hey, I can fly this thing.
Okej, gdzieś jeszcze mam lecieć. Skoro już mam dostęp do helikopterów, to będę je kradł. Kurde, są lepsze niż czołgi. Chociaż pewnie mniej wytrzymałe. No ale to w sumie... Mhm. Gdzieś tutaj musi być. Czuję, jak sygnał wzrasta. Tutaj nie bardzo. O, w tym kierunku.
Red Crown, your new T O C is fully functional and awaiting orders, over.
Okej, tu gdzieś. Któryś z tych to musi być. O, mam cię.
Fajnie, chciałbym wysiąść stąd. Z tej maszyny. Dobra, już wiem, jak się wysiada w końcu. Trzeba przytrzymać dłużej E. No i co teraz? Chyba jednak nie. Mhm. Przeskanować.
Bingo.
Co, mam go zabić? Bidulka? No chodź. Oż ty. Dobra, trochę się podleczę. Będę mógł z nim zawalczyć. Tu jesteś?
Man, I hope this works. You stay alive, big fella. Then I'll kill you.
Uciekł.
You stay alive, big fella. Then I'll kill you. Not yet. Gotta wait a little longer. You stay alive, big fella. Then I'll kill you.
Coś się znowu zbagowało.
Not yet. Gotta wait a little longer.
Okej, chyba muszę jeszcze poczekać trochę. Okej, chyba już czas. A ten skąd się tu wziął drugi?
Mhm, teraz muszę go zabić. Świetnie. Też sobie miejsce wybrał. Nie! Fuck, prawie mnie zjadł. Też się chcesz leczyć? Nie ma. Ja ci na to nie pozwolę. No, w końcu. Znikło, tak po prostu. Nawet mi się nie chciało animacji zrobić.
Chalk three is on the target. Deploy fire team to this location.
Authorization tag zero zero Hotel. Priority strike package incoming. Over.
O!
Command is authorizing strike.
Report to Chalk three at six two zero.
No, teraz wyglądam świetnie. osiemnaście upgrades unlocked. Huh. Nieźle, osiemnaście. Co to jest? Blade power. Slicing, swapping through even the armored vehicles. Okej. Armor power. Okej, czyli to są te same moce, tylko że ulepszone, tak? Chociaż nie, tam było shield power, a to jest armor power. To trochę różnicy.
O, i tyle. Mam nadzieję, że już do końca gry nie stracę swoich mocy. Tak to nie opłacałoby się w ogóle ich u- ulepszać. Zobaczmy, jak tam statystyki wyglądają. szesnaście na trzydzieści jeden, no połowa gry, tak? Dobra, wysiadam, bo to nie ma sensu. Okej. A jakbym chciał użyć tego Blade Power znowu? Okej. Pod jedynką, pod dwójką. A pod trójką? Armor. Super. Dobra, to lecimy do następnej misji. Aha, jak włączę armor, to nie mogę latać. Spoko. Dobrze wiedzieć. Tu mnie nie znajdą raczej. No, dolecę, dolecę. Do kolejnej misji. Numer już, nie wiem, chyba siedemnaście. Dobra. <clears throat> Zróbmy tak, jakiś upgrade może. Pół miliona. Drogo, oj drogo. Większa siła, thermal coś tam.
Mm. Wszystko takie drogie. <laughs> Mhm. Nie mogę. No nic, to pójdziemy trochę w kombat. A z Powers coś mogę? No jedynie to zostało. A nie, są jeszcze jakieś. Hm, wszystko za drogie. No nic, to nie będzie żadnych talentów. Zapisujemy sobie gierkę. Na kolejnym slocie już czternasty. Okej, no i dobra, słuchajcie, widzimy się w następnym odcinku. Mam nadzieję oczywiście, że ten odcinek się podobał. Zapraszam na kolejny. Trzymajcie się. Cześć.